Jak się jeździ po Polsce, to wzdłuż naszych dróg i dróżek i rozmaitych dojazdów do lasów są rozmaite kapliczki przydrożne, krzyże w polach. Jedne są budowane dawniej, przed wiekami, a inne zupełnie niedawno. Tu akurat na skraju lasu jest taka kapliczka prosta. Matka Boża. I to jest na drzewie. I za każdą z takich kapliczek stoi jakaś historia. Stoi jakieś podziękowanie albo prośba o opiekę. Królowo Polski, Królowo Ziem Polskich, módl się za nami.